Lekcja! Temat! Do dzisiaj sen z powiek mi spędza wspomnienie o tej idiotycznej praktyce szkolnej, wprowadzania takiej, wiecie, uporządkowanej hierarchii do przedstawiania podstawy programowej i notatki syntetyzującej. Bo kompletnie, ale to kompletnie nie uwzględnia się tego, że są ludzie, którzy myślą w inny sposób, którzy organizują sobie wiedzę na różne sposoby i nie każdy potrzebuje uporządkowanej struktury, nie każdy będzie pracował w taki sam sposób. Ile razy miałem coś takiego, że nie wiem, byłem na lekcji piątej, a ja już sobie sprawdzałem w podręczniku dalej, bo byłem zainteresowany, lekcję 69, nice, i oczywiście słyszałem, że ale nie można, bo my jeszcze do tego nie doszliśmy, that's what she said. I co? I co z tego, że jeszcze nie jesteśmy na tym etapie? Skoro ktoś się czymś interesuje, to znaczy, że chce się czegoś nauczyć. I to tylko pokazuje jeden z wielu, wielu powodów, dla których zmuszanie nauczycieli i równocześnie uczniów do tego, żeby uczyli się w jakiejś dziwnej kolejności i przyswajali materiał w jakiejś odgórnie zarządzonej sekwencji, jest totalnie absurdalne, ponieważ właśnie nie uwzględnia indywidualnych różnic między poszczególnymi osobami. I myślę, że każdy z nas na jakimś etapie swojego życia stwierdził, że kompletnie, ale to kompletnie nie jest w stanie notować. Brak notowania oczywiście rzutuje na różne sfery naszego życia, ciężej nam jest ogarniać informacje, zwłaszcza teraz, kiedy wszyscy się zmagamy z przebodźcowaniem. O wiele ciężej też sporządzać różnego rodzaju raporty, faktycznie jakieś notatki, streszczenia i tak dalej. W związku z powyższym oczywiście wszyscy mają od tego jejaje. Tak? Ja się śmiałem w odcinku o jejajach, podlinkuję go tutaj, parę lat temu, dla każdego coś przykrego, że umyka nam kompletnie jedna rzecz, to znaczy te narzędzia są potrzebne dlatego, że myśmy wcześniej z ludzi zrobili maszyny. A kto jest lepszy od ludzi w byciu maszynami? Maszyny? W związku z powyższym ciężko się teraz dziwić, że ludzie będą to wykorzystywali. Więc dzisiaj nietypowy odcinek dla każdego coś przykrego z cyklu co robić, jak żyć w sytuacji, w której nasze mózgi zostały uszkolnione, zostaliśmy wytresowani do niewłaściwego rozumowania. No i oczywiście zła informacja dla wszystkich, którym się podoba taki system, no jest następująca, to jest wasz problem, <laughs> w zasadzie możemy się rozejść w pokoju i nie możecie mówić, ale Krzysztof, bo mnie to odpowiada. To jest właśnie ten modus operandi, czy jakikolwiek inny, który mają ludzie, zazwyczaj ci, którzy dobrze się dostosowują do różnego rodzaju schematów i następnie nieprawdopodobnie są zaskoczeni faktem, że są ludzie, którzy do takich schematów jak oni się nie dostosowują. Och, ci nieszczęśni ludzie, którzy mają wszyscy takie same poglądy polityczne jak wszyscy. Och, ci nieszczęśni ludzie, którzy lubią wstawać o godzinie 5, w związku z powyższym ładnie sobie podają rękę z kapitalizmem, ze szkołami, z całym tym systemem, który jest dla nich stworzony. Och, ci nieszczęśni ludzie, którzy nie mają alergii pokarmowej i tak dalej, i tak dalej. O, ci nieszczęśni ludzie, którzy spełniają wszelkiego rodzaju normy, oni są najbardziej pokrzywdzeni. No i oczywiście oni głównie doprowadzają do tego, że absolutnie nic, ale to nic się nie zmienia. Jest jeden natomiast obszar taki, który jest istotny, w którym absolutnie nie bierze się pod uwagę głosu większościowego, czyli demokratycznego. Jest to obszar nauki, gdzie się bierze pod uwagę merytokrację, nie demokrację. I bardzo dobrze! Jeden jedyny, w którym rzeczywiście liczy się to, co wychodzi z badań, co jest przebadane. Jeżeli coś wiemy w pedagogice, to jedno. Każdy potrzebuje innej metody dydaktycznej, na każdego działają inne sposoby zapamiętywania i przyswajania treści, każdy potrzebuje innego podejścia. I dlatego dzisiaj parę strategii notowania alternatywnego wobec lekcja, temat. No to lecimy po kolei. Pierwsza i najważniejsza metoda zarysu, tak? To znaczy tworzycie sobie jakąś hierarchię, ale po swojemu. Decydujecie sami, co jest najważniejszą treścią, co dla was jest tematem głównym, co jest tematami pobocznymi, które się z tym wiążą. Jaka jest tego zaleta? Możecie sobie wprowadzić jakąś hierarchię, która jest dla was logiczna i dla was czytelna i organizować sobie wiedzę po swojemu. Ważne jest, żeby nie mylić właśnie tego z odtwarzaniem jakiejś hierarchii, która została wam podana, tylko po to, żeby wprowadzić właśnie swoją własną, wewnętrzną logikę, dzięki której będziecie sobie mogli to wszystko zrobić. Po czym poznajemy, że to jest wykorzystywane bardzo często przez ludzi? Ano po tym, że najczęściej jeżeli się zobaczy, jak wyglądają książki, podręczniki, jakieś zeszyty ćwiczeń, markery, prawda? Ludzie używają wielokolorowych markerów i zakreślają na różne kolory różne fragmenty tego tekstu, skutkiem czego tworzą sobie właśnie taką strukturę, swoją własną, nadrzędną. Oczywiście jest taki typ ludzi, którzy zakreślają wszystko, bo przecież pani ocenia, jak się zapamięta wszystko, to ja muszę wszystko markerem zakreślić, z pewnością wtedy zapamiętam. A tak czasem patrzyłem na notatki studentów i studentek z mojego roku i wcześniej jeszcze w liceum na różne wademeka maturalne. No i patrzyłem na to, Po co podkreślasz wszystko? Przecież umyka ci właśnie cała ta struktura. No jeżeli podkreślasz wszystko, to abyś nie podkreślił niczego. W związku z powyższym ważne jest to właśnie, żeby pamiętać, iż tutaj trzeba sobie wprowadzić jakąś logikę wewnętrzną do tej naszej notatki. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, fajniejsza, metoda Cornella. Ona została stworzona na uniwersytecie, no nie zgadniecie, Cornella i polega generalnie na tym, żeby odróżnić to, co my zapisujemy z zajęć czy z lekcji w jednej kolumnie, od tego, co jest naszą jakąś uwagą czy refleksją. W związku z powyższym na przykład można sobie pisać tutaj na marginesie jakieś złośliwe uwagi, a ja to zawsze lubiłem robić, jak sobie robiłem notatkę na studiach, to wtedy zapisywałem sobie na przykład ten kretyn nie umie czegoś, ludzie później jak brali ode mnie notatki, to cieszyli się w trakcie sesji egzaminacyjnej, że haha, profesor kretyn, a ja miałem przynajmniej wesoło, jak sam sobie powtarzałem różnego rodzaju rzeczy, ale wiecie, dzięki temu to się jakoś odróżniało od tego, co było właśnie tym korem, tymi najważniejszymi rzeczami, które trzeba było jakoś zapamiętać, niestety. No i jeszcze jest jedna rzecz, jej nikt nie robi, nikomu się nie chce, ale w trakcie, gdy się powtarza, to można sobie spróbować to, co macie jako notatkę i to, co macie jako własne komentarze, spróbować streścić w jakiś właśnie albo w liście numerowanej, albo w jakimś zarysie. To jest też dobre wtedy, kiedy człowiek powtarza z bardzo prostego powodu, no bo oczywiście wiecie, repetitio est mater studiorum, czyli powtarzanie jest matką nauki, no tylko że niestety nauczyciele, zwłaszcza ci konserwatywni, sprzeniewierzyli się tej idei i spotwornieli ją i dzięki temu mamy sytuację, w której ludzie myślą, że kiwanie się jak Żyd na szabasie, o, wkuwam do matury sprawi, że wszystko zapamiętasz. No i dobra, przeczytaliśmy pół rozdziału podręcznika, no to teraz jeszcze raz, nie? I potem czytamy cały rozdział, potem cały rozdział jeszcze raz, i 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 jeszcze raz. I kończy się to tym, że zakujesz, zdasz, no i zapomnisz rzeczywiście. Natomiast ta metoda, o której sobie tutaj mówimy, ma inne założenie, to znaczy ty piszesz swój własny tekst i przez to, że przetwarzasz informacje i starasz się je jakoś streścić albo znowu dostosować do swojego stylu, bo możesz tam wsadzić sobie również jakieś dowcipy, grepsy i tak dalej, to twój mózg inaczej przetwarza te informacje i to nie jest cały czas ta sama treść, która tak, no jest, zostanie w którymś momencie zapamiętana, ale zrzucasz ją do pamięci krótkotrwałej, a jeżeli przetworzysz jakąś treść, to ta treść przechodzi z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej. Najlepiej jeszcze, jeżeli ktoś ma wyobraźnię wizualną, wrzucić sobie tu jakąś ilustrację, nie? Jeszcze lepsza metoda w ogóle, jak się uczycie, to jeszcze zapuścić sobie jakąś muzykę. Ja do dzisiaj na przykład pamiętam Jeruzalem wyzwolono Torquato Tasso. Nie wiem dlaczego to pamiętam, do niczego mi się to w życiu nie przydało, ale słuchałem do tego muzyki Harry'ego Gregsona Williamsa z Królestwa Niebieskiego i za każdym razem, jak ją usłyszę, to przypominam sobie tytuł Jeruzalem wyzwolona Torquato Tasso, którego nawiasem mówiąc nie skończyłem nigdy czytać. Trzecia metoda, Metoda takich boksów. To jest dla wszystkich, którzy lubią fiszki. Jeżeli uczyliście się kiedykolwiek języków z wykorzystaniem fiszek, to jest wariant tej metody. Więc zapisujecie sobie różnego rodzaju ważne informacje w takich ramkach albo w boksach. Możecie to też mieć w formie, nie wiem, jakiejś rameczki w ramach notatki, nie? Tej, którą sobie wcześniej zrobiliśmy. Jakoś wyróżniamy to w ten sposób i dzięki temu zapamiętujemy lepiej informacje, jeżeli jesteśmy wrażliwi bardziej na bodźce wizualne. Bo to jest jeszcze ważna sprawa, to znaczy jak się notuje liniowo, tak, w szkole, to pomija się kompletnie ludzi, którzy myślą bardziej wizualnie i zapamiętują obrazami. A ta metoda, ponieważ jest metodą graficzną, jeszcze będziemy mieli dwie inne, które są bardzo podobne, sprawia, że jest większa szansa, że wtedy zapamiętasz jakąś informację, bo właśnie jest ona rozrysowana. Ja robiłem na przykład na studiach takie diagramy sobie, właśnie żeby to ułatwić i to jest już bardziej zaawansowana metoda, to znaczy wtedy, kiedy potrzebujecie jakąś bardziej skomplikowaną hierarchię zależności pokazać. Możecie użyć tabeli chociażby, to jest bardzo też dobre, żeby sobie w formie tabelarycznej powtórzyć coś. Wtedy możecie mieć różne właściwości w jakimś jednym rzędzie, a różne kategorie chociażby w kolumnach, prawda? Ale ciekawszy wariant to jest zrobienie sobie właśnie takiego diagramu. Diagramu, który jednocześnie jest rysunkiem, a oprócz tego notatką, ponieważ możecie sobie pod różnymi kategoriami dopisywać jakieś krótkie komentarze. Możecie też wprowadzać podziały różnego rodzaju. Oczywiście inna rzecz jest taka, że każdy podział wygląda tak samo, to znaczy macie sekcję jedną, sekcję drugą oraz sekcję różne i inne. Ponieważ strukturalizm, czyli taka metoda myślenia, w której wszystko dzielimy na struktury i patrzymy na różnego rodzaju zależności i analogie między nimi, no nie działa po prostu i zawsze mamy te kategorie inne, zawsze mamy kategorie różne, ponieważ nasz świat jest chaotyczny, skomplikowany i wszystko jest ciężko podzielić. No ale jeżeli mówimy o notatkach, a nie o świecie, sprawa jest o wiele mniej skomplikowana. Macie jakąś jedną skromną dziedzinę wiedzy do przyswojenia, w związku z powyższym możecie sobie coś takiego zrobić. Ale ten wariant może być też bardziej rozbudowany. No i teraz dwa sposoby na rozbudowanie tego wariantu. Wiem, dziwnie brzmi, Zettelkasten method, znaczy od razu się kojarzy odpowiednio, znaczy musi być Ordnung niemieckie. Chodzi mianowicie o to, że mamy jakieś pudełeczko sobie, ono może być fizyczne, ono może być metaforyczne i w nim gromadzimy sobie kartki. Trochę jak fiszki, ale o wiele bardziej zaawansowane, bo tworzycie w ten sposób rodzaj encyklopedii, swojej własnej encyklopedii, dzięki czemu wprowadzacie inny sposób organizacji treści. Teraz dlaczego to jest dobre? To jest dobre dlatego, jeżeli, znaczy z takiej przyczyny przynajmniej, że jeżeli chcecie się pouczyć nie po szkolnemu, tylko rzeczywiście coś zapamiętać, zapamiętać relacje między różnymi przedmiotami, to tworzycie sobie swoją własną encyklopedię wiedzową i wtedy te połączenia między nimi nie są na zasadzie biologia, fizyka, chemia, polski, tylko one się mogą ze sobą Krzyżować, mogą się ze sobą łączyć, nie wiem, tak jakby robi się to w nauce całej, to znaczy cała nauka tak wygląda i dlatego macie takie rzeczy jak, nie wiem, inżynieria biomedyczna chociażby i macie połączenia między różnymi dziedzinami nauki, no bo tak wygląda nauka, nauka jest interdyscyplinarna, a przedmioty szkolne to jest relikt pruski, stary, jeszcze z tego czasów snu, organizowania wiedzy, kiedy ona była o wiele mniej rozległa, o wiele mniej dynamicznie się rozwijała, no i można sobie było pozwolić na tego rodzaju uproszczenia. Dzisiaj to jest już coraz trudniej osiągalne, dlatego różni reformatorzy próbują robić jakieś ścieżki międzyprzedmiotowe, tak to się za moich czasów nazywało, wtedy wiecie, kiedy wchodziła pierwsza <laughs> nowa matura, to tak, nowa matura nie weszła parę lat temu, tylko znacznie, znacznie dawniej. Tudzież innego rodzaju jakieś połączenia interdyscyplinarne. To się robi strasznie naiwnie, bo prawda jest taka, że żeby to zadziałało, trzeba było po prostu zlikwidować przedmioty szkolne i organizować sobie lekcje zupełnie inaczej, podług właśnie różnego rodzaju upodobań, a długo by o tym mówić, to jest potrzebne raczej na kolejny odcinek. Ale jeżeli chodzi o metodę Zettelkasten właśnie, to ona ułatwia bardzo myślenie w ten sposób. Jeżeli chcecie przejść od takiego myślenia uszkolnionego, bo na przykład przygotowujecie się do olimpiady, do studiów czy czegoś w tym rodzaju, no to ja coś takiego bardzo polecam, że mieć taki swój własny segregator, w którym będziecie gromadzili te wszystkie rzeczy i spokojnie jest na to także aplikacja. No i metoda ostatnia, moja ulubiona, nie ukrywam, to jest mapa myśli. No dlaczego to jest metoda moja ulubiona, to zaraz wam pokażę, ale mapa myśli generalnie to jest o wiele bardziej rozbudowany sposób tworzenia diagramów, to znaczy nie robicie już diagramu, który dzieli jakieś, nie wiem, jeden element na inne podelementy i dzidę na śróddzidzie, przeddzidzie i zadzidzie, tylko tworzycie o wiele bardziej złożoną notatkę, która może być interaktywna, może zawierać różnego rodzaju filmy, odniesienia, rysunki, diagramy właśnie wewnątrz takiej mapy myśli i ona się rozwija nieskończenie. Dlatego nie zrobicie tego w zeszycie. Ojej, przepraszam, czyżby skuteczna nauka nie była możliwa? W zeszycie ćwiczeń, o nie! A gdzie moje piórunio? Gdzie mój zeszyt B5? O nie, on nie jest nieskończony. No to jest aplikacja, tak? Do tego się używa aplikacji i możecie używać na przykład, ja chociażby tego robię, to robię w takiej małej aplikacji, która się zowie, moi drodzy, Miro. I tutaj macie przykład tego, jak wygląda mój wykład na uczelni. To znaczy ja w trakcie, jak robię wykład, robię dla studentów taką notatkę. Ale Krzysztof, czy to jest możliwe, żeby jednocześnie mówić i robić notatkę? No najwyraźniej tak, trzeba umieć. Więc każdy nauczyciel się może czegoś takiego nauczyć i to nie jest żaden problem. Ma to tę zaletę, że wtedy uczniowie albo studenci mogą się skupić na tym, nad czym dyskutujemy, a my sobie robimy tego rodzaju notatkę i przy okazji również nie mówimy z roku na rok tego samego, tylko za każdym razem są inne przykłady, inaczej się rozkłada to drzewko i jest fajnie. Swoją drogą dokładnie tego samego narzędzia użyłem, jak przygotowywałem dla was kiedyś, też podlinkuję nawiasem mówiąc, takie wprowadzenie do kanału, bo zastanawiałem się, w jaki sposób wszystkie filmy przedstawić, no i to też się przydaje takie narzędzie, bo możecie sobie w nieskończoność tutaj zamieszczać różnego rodzaju filmy, w tym przypadku to są linki bezpośrednie, więc tak, tego rodzaju narzędzia Umożliwiają również nam organizację wiedzy w czasach, w których wszędzie są linki, jest gąszcz linków, hiperłączy, nad którymi bardzo ciężko zapanować, zauważcie. No i teraz właśnie widać, myślę, jak wiele bardziej zaawansowana może być notatka w stosunku do tej bidy, którą się praktykuje w szkole. Żeby było śmieszniej, durny pomysł, o którym wiele razy krytycznie mówiłem w ramach tej serii, likwidacji smartfonów i wycofywania ich sprawia właśnie, że my nie jesteśmy w stanie wdrożyć tego rodzaju nowoczesnych systemów notowania, a to z tego prostego powodu, że no nie wiem, nie mamy smartfonu, czyli nie mamy w tym momencie narzędzia, za pośrednictwem którego możemy to zrobić. A tego rodzaju narzędzi, które z kolei są dostępne w formie aplikacji za pośrednictwem czy smartfona, czy tabletu, czy czegokolwiek innego, do notowania jest też legion. Po pierwsze i może najważniejsze, mamy sobie Notion. Notion jest narzędziem używanym przez moich studentów, ja też od nich tego nauczyłem, gdzie możecie sobie właśnie wybrać swój własny layout, swój styl notowania i organizować sobie w ramach różnych notatek, w różnych notesów wiedzę tak, jak się wam żywnie podoba. Jest to bardzo elastyczne narzędzie, chyba najbardziej elastyczne z wszystkich, o których mówię. Evernote kiedyś był bardzo popularny, ale teraz bardzo tak nachalnie stara się zachęcić do opcji premium, więc nie polecam. Obsidian się robi coraz bardziej popularny, zwłaszcza u użytkowników Apple'i. Ja jako użytkownik Androida nie lubię. I możecie tutaj właśnie sobie robić różnego rodzaju grafy wizualizacyjne, linki, są różnego rodzaju kanwy, na których możecie sobie też tworzyć dokładnie to, co się wam żywnie podoba. Tu jest też to Miro, o którym wspomniałem wcześniej, które jest bardzo elastyczne, nie musicie sobie tam tworzyć wyłącznie takiej minimapy, jak mieliśmy wcześniej, tylko możecie sobie tworzyć dowolnego rodzaju diagram i co więcej, Miro ma różnego rodzaju templatki i presety, za pośrednictwem których możecie sprawić, że nie będziecie musieli mieć tego problemu, który ja zawsze miałem w szkole, to znaczy notowania nieestetycznego. Mnie doprowadzało do jasnej furii to, że za każdym razem trzeba było to robić szybko i ja jeszcze, przez to, że jestem estetą, no miałem z tym problem, że moja notatka była brzydka, nie wyglądała ładnie i ja się nie lubiłem z tego potem uczyć. No a tutaj problem rozwiązany natychmiast. Jeżeli chcecie rozwiązanie też darmowe, bo te rozwiązania albo są płatne, o których teraz mówiłem, albo mają jakąś minimalną opcję subskrypcyjną, to są też rozwiązania na Windowsy czy na Google, które są dostępne bez żadnego problemu. No jednym z nich jest OneNote, w którym ja osobiście mam wszelkiego rodzaju notatki, z których sam korzystam przy chociażby prowadzeniu kanału. Mam różnego rodzaju ustawienia do kamery, czy OBS-a, czy Rodecastera, czy mikserów i programów do zarządzania streamami i nagrywaniem. W tym momencie nagrywam z OBS-a, żebym nie musiał zapominać za każdym razem tego wszystkiego i mógł sobie łatwo przypomnieć w jednym miejscu. No i jak mam tam również notatki z różnego rodzaju spotkań, konferencji. Sympatyczna sprawa, możecie notować odręcznie, możecie notować z wykorzystaniem dowolnego pakietu fontów, możecie wstawiać tam diagramy, no tylko że jest to mniej zaawansowane narzędzie w tym sensie, że nie przedstawia wam właśnie takiej serii presetów czy templatek i wzorników, z których możecie korzystać. Dobrym natomiast rozwiązaniem dla tych, którzy chcą zapanować nad gąszczem różnego rodzaju odniesień. Wiecie, chcecie ten dobry mem, albo równocześnie mieć jakiś film na YouTubie, albo jakiekolwiek źródło, które jest ulotne w internecie, no to do czegoś takiego mega polecam rozwiązanie, które jest relatywnie mało popularne, mam wrażenie, w Polsce, mianowicie Google Keep. I w Google Keep możecie za pośrednictwem prostego Ctrl-C, Ctrl-V wstawić sobie link do danej treści i tu jest fajne i ważne, otagować go, dzięki czemu będziecie w stanie skorzystać z tej hierarchii, którą wprowadził internet. Internet wprowadził hierarchię, która jest zdecentralizowana, to znaczy mamy różnego rodzaju tagi i one się łączą ze sobą tak kłączowato trochę, w sieci różnego rodzaju powiązań. One nie są zorganizowane hierarchicznie. Wprawdzie strony internetowe są dalej zorganizowane hierarchicznie, ale wiecie, już zrezygnowaliśmy z tych trendów w designie, które kazały nam robić to w taki sposób szkolny, to znaczy mamy menu, submenu, podmenu do submenu, no już się tak stron nie pisze i tak samo nie organizuje się wiedzy. No i wreszcie jest też rzecz, która poznałem dzięki temu, że w ogóle znalazłem dla was te wszystkie różne metody notowania z tej strony, a mianowicie aplikacja, która się nazywa GoodNotes i ona jest swoją drogą także na iPady i ona umożliwia notowanie w bardziej taki, no powiedzmy, swobodny sposób, to znaczy możecie właśnie używać sobie rysika, wprowadzać tekst na najróżniejsze sposoby, no i przez to, że też oni się znają na różnych tych typach notowania, to macie ułatwione podejście do tego. No ale oczywiście nie będziemy mieli tego wszystkiego w szkołach wtedy, kiedy bardzo mądry rząd do spółki z jeszcze mądrzejszymi rodzicami i najmądrzejszymi nauczycielami stwierdzi, że trzeba zbanować smartfony. To jest właśnie ten debilizm. Zamiast żeby chociażby w ramach różnego rodzaju rozwiązań informatycznych dla szkół, tak, rozdać te nieszczęsne laptopy, choć ja uważam osobiście, że lepsze byłyby czytniki e-ink, które raz są monochromatyczne, dwa lepiej trzymają baterię, trzy ciężej je zniszczyć, cztery są tańsze, no to i zamiast tego się daje te nieszczęsne laptopy, ale niech już na tych laptopach pojawi się przynajmniej właśnie jakieś preinstalowane oprogramowanie, żeby ludzi nauczyć przy okazji tego, że to jest do cholery ciężkiej tylko narzędzie. To samo jeżeli chodzi o smartfony. Niech będzie zalecenie używania jakiejś konkretnej aplikacji i ludzie w ten sposób będą mogli się czegoś przy okazji nauczyć, bo jasne, możecie wykorzystać różnego rodzaju LLM-y zwane potocznie sztucznymi inteligencjami do tego, żeby tworzyły wam idealne notatki, ale jest jeden problem. To jest zupełnie tak, jakbyście byli XVIII-wiecznym arystokratą. Saint-Exupéry, który to Ernest Saint-Exupéry stwierdził, że koniecznie musi jego pokojówka Madeleine notować za niego, kiedy przychodzi do niego guwerner i mówi mu rzecz. No on, Ernest Saint-Exupéry, on nie będzie przecież notować sam. Od tego jest Madeleine. No to jesteście tacy sami, będziecie tak samo świetnie wykształceni jak gryzipiórek z XVIII-wiecznego jakiegoś świata, siedzący w rezydencji.
A zamiast tego moglibyście wziąć sprawy we własne ręce i tworzyć notatki samodzielnie, dzięki czemu człowiek szybciej zapamiętuje, przetwarza informacje, uczy się organizacji wiedzy i jeszcze do tego wszystkiego naprawdę lepiej zapamiętuje. I mówi to wam człowiek, który ma pamięć złotej rybki, a to i komplement wobec tej pamięci. Więc żeby nie zrzucać z tego całego naszego balastu i ciężaru na różnego rodzaju bardzo praktyczne, jasne narzędzia, powinniśmy trochę odzyskać sprawczości w tym naszym świecie. Ja sobie zdaję w pełni sprawę z tego, że jeżeli macie alternatywę lekcja, temat i notatkę, która jest liniowa, linearna, jak najgorsza gra komputerowa, w której macie bloki tekstu i nawet nie macie żadnych śródtytułów, żadnych metod organizacji tej treści, versus dostajecie świetnie przygotowaną, idealnie notatkę przez dowolne narzędzie AI-owe, no to ja nie dziwię się, że wybieramy to drugie, prawda? No, człowiek zawsze wybiera rozwiązanie prostsze. Tylko że w tym konkretnym przypadku to rozwiązanie może nam skrępować ręce za plecami. Nagle się obudzimy z tymi rękami w nocniku, a to nie jest przyjemne doświadczenie, koledzy mówili, i okaże się, że nie będziemy w stanie wziąć spraw w swoje ręce i notować skutecznie. Więc jakby jak zawsze konkluzja jest prosta. To znaczy system uczy nas źle. System pruski szkolny sprawia, że mamy uszkolniony mózg i przez to szukamy rozwiązań, które są poza tym systemem. One się wydają atrakcyjniejsze, ponieważ wszystko będzie atrakcyjniejsze od... I tutaj wybierzcie substancję, której nie lubicie, albo pożywienie, którego nie lubicie, albo jakikolwiek napój, którego nie lubicie. Wszystko będzie wtedy lepsze od tego. Prawdopodobnie nawet jodyna. W związku z powyższym człowiek będzie wtedy sięgał po dowolne inne rozwiązanie, które będzie dla niego minimalnie bodaj bardziej atrakcyjne. A w tym konkretnym przypadku naprawdę akurat ta jedna rzecz, którą nieudolnie próbuje robić szkoła, ma podłoże naukowe w tym znaczeniu, że rzeczywiście my potrzebujemy przetwarzać informacje, potrzebujemy przetwarzać je często, żeby stabilizowały się nasze połączenia neuronalne. Natomiast zaręczam, że nie działa powtarzanie tego samego w ten sam sposób, tym samym tekstem. Jak zrobicie sobie samodzielnie ściągę, to lepiej się nauczycie do egzaminu, niż jeżeli przygotuje ją wam chat GPT. Jeżeli przygotujecie sobie samodzielnie notatkę, to wtedy przyswoicie te informacje w zupełnie inny sposób. Jeżeli jeszcze zadbacie o to, żeby z wykorzystaniem różnego rodzaju współcześnie funkcjonujących aplikacji do tej notatki były źródła, hiperłącza, filmy i materiały zewnętrzne, to przy okazji nauczycie się, że streszczanie jest złe, że jest to herezja parafrazy, że o wiele lepiej jest po swojemu napisać, ale jednocześnie zacytować. Mam nadzieję, że to będzie przydatne i mam również nadzieję, że wreszcie, wreszcie dożyjemy wszyscy czasu, kiedy ktoś wpadnie na pomysł organizowania treści na lekcjach dokładnie tak, jak organizowane są one w internecie. Bo ośmielę się stwierdzić, że internet jako projekt nasz cywilizacyjny osiągnął troszeczkę więcej niż pruska szkółka.
Do następnego.